Witam wszystkich, z tej strony Pszczółka i to ja dzisiaj poprowadzę twórczą środę. Moja pierwsza kampania była bardzo przyjemna, bo była z Nickelodeon i związana z urodzinami SpongeBoba. Ja SpongeBoba uwielbiam, więc pamiętam, że bardzo się jarałam wtedy. Kwarantannę wykorzystuję na maksa produktywnie, dlatego codziennie wstaję o 8, robię sobie kawę, rozpisuję, co mam robić, nagrywam filmy, robię zdjęcia, uczę się nowych piosenek na pianinie, a później wieczorem albo sobie coś obejrzę, albo rozmawiam z przyjaciółmi na FaceTime'ie. Odkąd weszłam do całego tego świata influencerów, mam mnóstwo znajomych porozrzuconych po całej Polsce, więc wiadomo, tęsknię za wieloma osobami, za osobami w Warszawie, ale też w Katowicach, za moim przyjacielem, który jest aktualnie w Piotrkowie. No ale trudno. Na razie prawo jazdy nie jest mi potrzebne, ponieważ w Warszawie, wiadomo, jest świetnie funkcjonująca komunikacja miejska, ale myślę, że w przyszłości będę chciała zrobić, bo kocham jeździć. Odkąd mój przyjaciel wkręcił mnie w świat nagrywania filmów, robienia zdjęć tak bardziej na poważnie, to uwielbiam to robić, dużo się już nauczyłam też od niego. A kiedyś to tak niekoniecznie, ale teraz super. O, wiem, coś z teatrem. Strasznie chciałabym, żebyśmy rozpromowali to, żeby chodzić, żeby oglądać spektakle. Ten rodzaj sztuki jest niesamowity, gram już od paru lat i no, to byłoby super. Jestem totalnie zakochana w Grecji, uwielbiam klimat, uwielbiam jedzenie greckie, ludzi, no totalnie moja estetyka, cudownie. Ode mnie to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie, za oglądanie. I co, życzę zdrówka na ten trudny czas, życzę wytrwałości, bo czasami ciężko wytrzymać już w domu, jak się tyle siedzi. I co? Być może do zobaczenia przy realizacji kampanii.